Новость попрошу комментария.
Proszę o komentarz.
Вот вчера, позавчера в Польше произошла такая диверсия на железной дороге.
Wczoraj i przedwczoraj w Polsce doszło do pewnego aktu sabotażu na kolei. Władze po raz kolejny pośpieszyli się z sugestią, a nawet stwierdziły wprost, że w sprawę tę wyraźnie zamieszana jest Rosja.
Официальные власти поспешили очередной раз намекнуть, текстом сказать, что в этом явно замешана Россия. Только что премьер Польши Туск сказал о том, что два гражданина Украины, оказывается, участвовали в этой диверсии.
Premier Tusk właśnie poinformował, że w akcie sabotażu uczestniczyło dwóch obywateli Ukrainy.
Вот как бы вы могли прокомментировать все этапы, скажем этого развития?
Jak mógłby pan skomentować wszystkie etapy, powiedzmy, tego rozwoju sytuacji?
Во-первых, было бы очень странно, если бы первым делом не обвинили Россию. Россию обвиняют во всех
Po pierwsze, byłoby bardzo dziwne, gdyby nie oskarżono od razu Rosję. Rosja oskarża się o wszystkie przejawy toczącej się wojny hybrydowej.
В Польше, скажем так,
W Polsce wszyscy starają się pędzić przed lokomotywą europejską w tej kwestii i rusofobia kwitnie tam oczywiście w najlepsze.
европейского в этом плане. Но сам тот факт, что опять фигурируют граждане Украины
Ale sam fakt, że ponownie pojawiają się obywatele Ukrainy w aktach sabotażu i terroryzmu wobec obiektów infrastruktury krytycznej, jest znamienny.
Замечательно, конечно, поляков,
Znamienny i oczywiście na miejscu Polaków, Niemców, Francuzów zastanowiłbym się, bo przypomnijmy sobie gazociąg Nord Stream.
немцев, потому что северные
Wybuchy Ukraińcy. Polacy zatrzymują podejrzanego o udział w tym. Żądania wydania z Niemiec.
поляки задерживают подозреваемых в причастности.
Co robią Polacy? Nie wydają.
Требование выдать из Германии. Что делают поляки? Не выдают.
Zgubili się. Zgubili się w trzech sosnach, a jeśli nadal będą tak igrać z ogniem, to oczywiście spotkają ich bardzo surowe konsekwencje.
Они запутались. Если они дальше будут так играть с огнем, то, конечно, им придется.
Pojawiły się już oświadczenie, że skoro Rosja prowadzi rzekomo agresywną wojnę, to obywatele Ukrainy mogą robić co chcą i nic im za to nie będzie.
Звучали заявления, так как Россия якобы ведет агрессивную войну, то, соответственно, граждане Украины могут делать все, что угодно, и за это им не должны.
Tak, to ten sam Tusk mówił, ten sam Tusk, chroniąc tego samego obywatela, który został zatrzymany i który był oskarżony o udział w wybuchach na gazociągach Nord Stream.
Тот же самый
Mówił, że jeśli jest to uzasadnione takimi dobrymi celami, to można zajmować się terroryzmem.
оправдано такими можно и терроризмом заниматься.
Wznawiam obrady. Proszę o zabranie głosu w trybie artykułu 186 ust. 2 regulaminu Sejmu prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, jeszcze raz gratuluję. Panie posłanki, panowie posłowie. Wolałbym w tym dniu zabierać głos w Wysokiej Izbie na inny temat, jak się państwo domyślacie, ale z oczywistych względów jestem winny paniom i paniom posłankom i panom posłom informację na temat ostatnich wydarzeń, a przede wszystkim tę informację jestem winien Polkom i Polakom. Wiadomo, ile emocji, niepokoju wzbudziły te zdarzenia.
Informację, jaką Państwu przedstawię, otrzymałem na podstawie artykułu 12 ustawy o prokuraturze za pośrednictwem prokuratora generalnego w porozumieniu ze służbami specjalnymi, szefostwem policji. Chodzi o to, aby ze zrozumiałych, mam nadzieję, dla wszystkich Państwa powodów, żeby podać informację możliwie dokładną wszystkim, a dzisiaj w Polsce wszyscy są zainteresowani tą sprawą, a równocześnie, żeby w żaden sposób nie utrudnić żadnej operacji dalszego postępowania prokuratury i służb. Dlatego pozwolicie Państwo, że powiem dokładnie to, co po ustaleniach prokuratury i służb specjalnych mogę dzisiaj powiedzieć. Po pierwsze, najważniejsza być może informacja, intensywna praca służb i policji oraz prokuratury pozwoliła ustalić osoby odpowiedzialne za akt dywersji. Mówimy o dwóch stwierdzonych aktach dywersji w miejscowości Mika i w okolicy Puław. Co do obu przypadków mamy pewność, nie przypuszczenie, że próba wysadzenia torów oraz naruszenie infrastruktury kolejowej pod Puławami. Oba te zdarzenia miały charakter intencjonalny, miały swoich sprawców i ich celem było doprowadzenie do katastrofy w ruchu kolejowym. Poproszę chociaż przez chwilę, będę mówił, być może dla niektórych z Państwa to jest coś wyjątkowego, ale będę chciał mówić o sprawach poważnych, które interesują, jeśli nie Państwa, to na pewno Polaków. Wytrzymajcie 5 minut. 5 minut. Minęło niewiele więcej niż 70 godzin. Ustalone osoby to obywatele, dwóch obywateli Ukrainy działających i współpracujących od dłuższego czasu z rosyjskimi służbami. Jest to ustalenie naszych służb i prokuratury, a także wynika to ze współpracy z naszymi służbami sojuszniczymi. Jeden, jeśli chodzi, ustalone są ich tożsamości. Na wyraźną prośbę prokuratury w tej chwili nie podam Państwu imion i nazwisk tych dwóch obywateli, ponieważ właśnie w tej chwili, kiedy mówię do Państwa te słowa, prowadzone są kolejne operacje i podanie do publicznej wiadomości imienia i nazwiska jednego lub drugiego sprawcy, podejrzanego o sprawstwo, mogłoby utrudnić operację, ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będzie to możliwe i operacje zostaną jeszcze dzisiaj zakończone, te, o których mówię.
Te podejrzewane przez nas osoby, jedna z nich to skazany przez sąd we Lwowie w maju tego roku obywatel Ukrainy, skazany za akty dywersji na terenie Ukrainy, przebywający w Białorusi. Drugi to mieszkaniec Donbasu, także przedostał się z Białorusi do Polski razem z pierwszym podejrzanym jesienią tego roku, tuż przed zamachami. Osoby te po dokonaniu aktu dywersji w miejscowości Mika opuściły teren Polski przez przejście graniczne w Terespolu. Było to tuż po przeprowadzeniu tego zamachu, a więc jeszcze nie były one zidentyfikowane przez służby. Polskie służby i prokuratura mają wszystkie dane tych osób oraz utrwalone ich wizerunki. Akty dywersji przebiegały w odstępach czasowych. Pierwszy polegał na zamontowaniu na torze obejmy stalowej, która miała prawdopodobnie doprowadzić do wykolejenia pociągu. Zdarzenie to miało zostać utrwalone przez zamontowany w obrębie torowiska telefon komórkowy z powerbankiem. Ta próba okazała się na szczęście zupełnie nieskuteczna. Drugie zdarzenie, to o którym tak głośno, w sensie dosłownym, miało miejsce w dniu 15 listopada o godzinie 20:58. Tak wykazała rejestracja na kamerze monitoringu. Ładunek wybuchowy typu wojskowego C4 został zdetonowany przy pomocy urządzenia inicjującego poprzez kabel elektryczny długości 300 metrów. Na miejscu zdarzenia zabezpieczono także pewną ilość materiału wybuchowego, który nie zdetonował. Ładunek eksplodował podczas przejazdu pociągu towarowego relacji Warszawa-Puławy, nie doprowadzając do wykolejenia, a jedynie do niewielkiego uszkodzenia podłogi wagonu. Maszynista nawet nie odnotował tego zdarzenia, przejeżdżając przez to miejsce. Polska jest w stałym kontakcie ze służbami specjalnymi państw sojuszniczych i zrobimy wszystko, by ścigać sprawców tych zdarzeń. Trwają czynności, by ustalić wszystkich odpowiedzialnych za te zdarzenia i ich współpracowników. Pierwsze zgłoszenie to sobota, 15 listopada, godzina 21:40. To jest zgłoszenie przez mieszkankę mieszkającą niedaleko miejsca zdarzenia w miejscowości Mika, która zgłosiła policji, że usłyszała huk. Policja zjawiła się na posesji zawiadamiającej po 20 minutach.
Na podstawie zeznania osoby, która zgłosiła tę domniemaną eksplozję i zgodnie z jej wskazaniami przeszukiwano teren przez ponad godzinę. To była noc i według osoby zgłaszającej ona nie była w stanie stwierdzić ani zasugerować, w jakim miejscu doszło do tego, no, eksplozji, nawet nie wiedziała, czy to jest eksplozja, ponieważ ona odnotowała tylko huk. Policja po godzinnych poszukiwaniach w terenie wokół posesji odstąpiła od dalszych działań, nie odnotowując okoliczności, które kazałyby prowadzić inne czynności. O godzinie 7:40 w niedzielę kolejny pociąg przejeżdżający przez ten fragment torowiska zatrzymał się. Miejsce, w którym dokonano eksplozji, było naruszane przez kolejne przejazdy i ten pociąg, ten, który w okolicy 7:40 w niedzielę rano się zatrzymał, był już narażony ze względu na naruszenie torowiska już na większą skalę, na wykolejenie, ale dzięki refleksowi maszynisty nie doszło do tragedii. O godzinie 9:43 w niedzielę rano poinformowano po sprawdzeniu przez policję miejsca zdarzenia i zawiadomienia przez maszynistę, powiadomiono władze państwowe, które w takiej sytuacji powinny być informowane. O 9:43 taką informację otrzymałem ja jako premier, pan prezydent oczywiście i ministrowie zainteresowani z racji dziedziny, jaką się zajmują całą sprawą. To tyle, jeśli chodzi o te podstawowe fakty. Równocześnie mamy do czynienia nie tylko ze zdarzeniem bezprecedensowym. Proszę się nie dziwić, że ludzie przeżywają to tak emocjonalnie. Wszyscy chyba mamy świadomość, że doszło do zdarzenia bezprecedensowego. To jest być może najpoważniejsza dzisiaj z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego sytuacja od momentu wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie. Przekroczono pewną granicę. Jak państwo wiecie, o tym informujemy wtedy, kiedy to jest uzasadnione. Polska jest obiektem rozmaitego typu prób dywersji, dezinformacji, także czasami akcji kinetycznych polegających na przykład na celowym podpaleniu. No, najgłośniejszy akt takiej dywersji to oczywiście Marywilska.
Kiedy mówimy o tym, że dopadniemy tych, którzy są sprawcami także tego aktu dywersji, to mówimy to na podstawie dotychczasowych działań polskich służb, polskiej prokuratury. Mówię to nie dlatego, żebym widział w tym jakąkolwiek moją zasługę czy ministrów, naprawdę. Ale chciałbym, żeby na tej sali, podobnie jak w całym kraju, wszyscy wiedzieli, że policja, służby specjalne i prokuratura pracują zawsze w takim przypadku z niezwykłym poświęceniem i intensywnością. Pierwszy akt dywersji, który miał miejsce we Wrocławiu w styczniu 2024 roku, dokładnie zbudowany był na tej samej zasadzie. Zresztą za chwilę o tym powiem jeszcze dwa zdania w odniesieniu do innych zdarzeń. To samo modus operandi. Zresztą po tym zdarzeniu służby specjalne przeprowadziły taki specjalny briefing dla Rady Ministrów. Mieliśmy specjalne posiedzenie rządu, gdzie opisano ten modus operandi rosyjskich służb specjalnych, który obowiązuje nie tylko w Polsce, ale właściwie wszędzie na świecie. We Wrocławiu to była próba podpalenia składu farb. Ukrainiec mieszkający na stałe w Niemczech, zwerbowany przez rosyjskie służby za pieniądze, został złapany, zamach został udaremniony, osoba jest skazana i siedzi. W sumie, jeśli chodzi o akty dywersji, zatrzymaliśmy w Polsce do tej pory 55. 55 zatrzymanych, w tym 23 aresztowanych. Są to skazani za próbę, za pomoc, 28 wydalonych na front. To wtedy, kiedy zgodnie z tym rosyjskim modelem działania, kiedy są to obywatele Ukrainy, są wydalani do Ukrainy i tam przez władze ukraińskie wysyłani na front. W ostatnim czasie zatrzymaliśmy także 8 osób zatrzymanych za próby rozpoznania, rozpoznawanie różnych obiektów krytycznych. I we wszystkich tych przypadkach mamy kwalifikację z artykułu 30, to jest współpraca z obcymi służbami. I we wszystkich tych przypadkach identyfikujemy służby rosyjskie jako zlecające te zadania, zarówno akty dywersji, jak i akty wywiadowcze. Otrzymuję od moich partnerów w Europie, ostatnio w Mołdawii, w Rumunii, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, dokładnie te same sygnały o dokładnie tej samej metodzie działania. Czy to są tak spektakularne akty, jak próba zamachu na życie premiera Wielkiej Brytanii, Kilka miesięcy temu podłożono bomby zapalające pod prywatnym domem premiera Brytanii. W tym czasie przebywała tam jego rodzina najbliższa i aresztowano dwóch Ukraińców zwerbowanych przez służby rosyjskie. Tak jak to było, jak już powiedziałem, we Wrocławiu. W Rumunii, w Mołdawii zatrzymano podejrzewanych o próby, jeszcze nie zamachu, ale no, próby takich działań, które budziły wielki niepokój, bo osoby te były wyposażone w ładunki wybuchowe i twierdziły, że przyjechały z Polski. Mamy tego typu spraw, zamachy na życie, tak jak to było w Niemczech, gdzie ten model zawsze jest bardzo podobny. Najmuje się obywateli innych państw, najczęściej Ukrainy. W tym przypadku mamy do czynienia, w tym konkretnym, jeśli chodzi o Mikę i Puławy, jak powiedziałem, jeden skazany we Lwowie za akty dywersji, drugi mieszkaniec Donbasu, pracownik miejscowej prokuratury, który także uciekł na Białoruś. Mamy do czynienia prawie zawsze z tym samym modelem. Rzadko kiedy, chociaż wśród zatrzymanych jest jeden obywatel rosyjski, ale rzadko kiedy bezpośrednio Rosja ujawnia swoje intencje poprzez zatrudnianie swoich obywateli do tego typu akcji. Chcę podkreślić, że zleciłem premierowi Gawkowskiemu, jako ministrowi odpowiedzialnemu za cyberbezpieczeństwo, także monitorowanie tego, co dzieje się w sieci. Dzisiaj mamy do czynienia w Polsce z aktem dywersji, którego skutkiem mogła być, i tutaj pomógł nam także błąd zamachowców, ale mogła być już poważna katastrofa z ofiarami. Dlatego mówię o tym, że przekroczono pewną granicę i sprawa jest naprawdę bardzo, bardzo poważna. Chcę podkreślić, że to, na czym zależy władzom rosyjskim, to nie tylko na bezpośrednim efekcie tego typu akcji, ale także na konsekwencjach społecznych, politycznych faktu, że ta akcja ma miejsce. To jest oczywiście dezorganizacja, chaos, panika, spekulacje, niepewność. To jest jeden efekt, a drugi to jest oczywiście budzenie nastrojów no, możliwie radykalnie antyukraińskich. To szczególnie jest groźne w państwach takich jak Polska, gdzie my mamy wystarczająco dużo ciężarów, jakie ponosimy z tytułu no, ponad miliona ukraińskich uchodźców w Polsce i wiadomo, że coraz łatwiej ze zrozumiałych względów rozbudzać sentymenty antyukraińskie, ponieważ coraz częściej obywatele polscy niosą te ciężary wynikające z faktu, że gościmy tak wielką liczbę uchodźców, imigrantów. I warto mieć świadomość, że z punktu widzenia rosyjskich interesów budzenie radykalnie antyukraińskich emocji, dezinformacja typu, że ukraińskie drony atakują Polskę, teraz, że Ukraińcy wysadzają pociągi, ma no, jakby podwójny walor z punktu widzenia rosyjskich służb. Myślę, że nikomu tego nie muszę tłumaczyć, niezależnie od tego, jakie na tej sali i w Polsce ludzie, panie, panowie posłowie, obywatele mają poglądy na Rosję, Ukrainę, politykę, rząd, to nie ma większego znaczenia. My naprawdę chyba wszyscy, i wystarczy odrobina zdrowego rozsądku, żeby to umieć zdefiniować. Umiemy wszyscy zdefiniować rosyjski agresywny interes polityczny, militarny, który wymierzony jest równocześnie z oczywistych względów i w Ukrainę, w Polskę, i w cały Zachód. Dlatego bardzo proszę o to, aby w tej kwestii, w tak ważnych sprawach jak zamachy terrorystyczne, akty dywersji, żeby starać się respektować przede wszystkim komunikaty. Ja zobowiązałem prokuraturę, służby specjalne, znaczy poprzez prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości, aby wszystko, co możliwe i co nie przeszkadza ich działaniom i operacjom, natychmiast przekazywać opinii publicznej. Żeby opinia publiczna w Polsce nie ulegała albo takiej, no wiecie, spekulacjom i plotkom, a szczególnie, żeby nie ulegała koordynowanej ze wschodu dezinformacji, bo tego jesteśmy dzisiaj świadkami i to na dużą skalę. Dlatego zwróciłem się do premiera Gawkowskiego o monitorowanie i raportowanie, jak wygląda sytuacja także w sieci, jeśli chodzi o informacje i dezinformację dotyczącą tych konkretnych zdarzeń. Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no słuchajcie, już proszę, już lepiej nic nie mówcie o tym, że ktoś kogoś chce podsłuchiwać. Znaczy, jesteście ostatni, którzy powinni w tej sprawie zabierać głos. Może z moją rodziną chcecie się umówić w tej sprawie. Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, szef Agencji...
Dziwię się wam naprawdę. Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i minister spraw wewnętrznych i administracji po uzyskaniu opinii Zespołu do Spraw Zagrożeń Terrorystycznych zgodnie zawnioskowali do mnie o wprowadzenie trzeciego stopnia alarmowego Charlie w związku z zagrożeniami terrorystycznymi. Stopniem tym objęte będą określone linie kolejowe. Na pozostałym obszarze kraju obowiązywać będzie, tak jak dotychczas, drugi stopień alarmowy. Dziś wydam stosowne zarządzenie w tej sprawie na podstawie ustaw o działaniach terrorystycznych. Zwróciłem się także do ministra spraw zagranicznych o podjęcie natychmiastowych działań dyplomatycznych w celu wydalenia do Polski, oddania Polsce podejrzewanych o zamach terrorystyczny zarówno do władz Białorusi, i do władz Rosji. Ale będziemy podejmowali także inne działania, które mam nadzieję doprowadzą do szybkiego ujęcia sprawców i ich współpracowników. Poinformowaliśmy także naszych partnerów i służby sojusznicze o wszystkich szczegółach operacji, jakiej Polska miała stać się ofiarą. Jeśli chodzi o zaangażowanie wojska, w porozumieniu z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem i szefem sztabu, generałem Kukułą, pracujemy nad możliwie skutecznym, rozsądnym i efektywnym użyciem wojska do zabezpieczenia infrastruktury krytycznej, w tym kolejowej, wtedy, kiedy będzie taka potrzeba. Pan premier Kosiniak-Kamysz poinformuje państwa o decyzjach w tej kwestii w najbliższych godzinach. Absolutnie rzeczą najważniejszą z naszego punktu widzenia jest bezpieczeństwo polskich obywatelek i obywateli. Chciałbym, żebyście mieli Państwo też świadomość, że my mamy do czynienia z dziesiątkami prób symulowanych, udawanych albo autentycznych. To od anonimowych telefonów o podłożeniu ładunku wybuchowego, tradycyjna metoda, ona się powtarza z regularnością, no nie ma tygodnia, żeby nie było tego typu fałszywych alarmów bombowych, ale także, o czym też informowałem już wcześniej, na przykład dziwne, niepokojące, podejrzane działania, zachowania, jeśli chodzi na przykład instalacje wodno-kanalizacyjne w niektórych miastach. Działamy zawsze naprawdę szybko. Mówię tutaj nie o służbach. I jak wiecie Państwo, ta wojna trwa już lata. Te akty dywersji i działania rosyjskich służb w całej Europie, nie tylko w Polsce, niestety nabierają rozpędu. Mamy do czynienia z eskalacją.
I na szczęście mogę powiedzieć, że do dzisiaj w Polsce nie odnotowaliśmy ani jednej ofiary. Ani jednej ofiary. I dlatego jeszcze raz bardzo proszę wszystkich obywateli, obywatelki, ale także panie i panów posłów, abyśmy w tych krytycznych chwilach, żebyśmy wspierali z całej siły działanie polskich służb i polskiej prokuratury, polskiej policji, polskiego wojska wtedy, kiedy trzeba, i żebyśmy w tej kwestii rzeczywiście fizycznego bezpieczeństwa Polek i Polaków i bezpieczeństwa państwa polskiego w tym najbardziej konkretnym wymiarze, żebyśmy niezależnie od emocji i politycznych konfliktów szukali tego, co łączy i wspierali państwo polskie, nie Tuska, nie Kosiniaka-Kamysza, nie Sikorskiego, tylko państwo polskie w działaniach przeciwko dywersantom, rosyjskim służbom i innym formom agresji wymierzonym w nasze bezpieczeństwo i w nasze interesy. Liczę na zdrowy rozsądek i taki elementarny patriotyzm, niezależnie po której stronie sali w naszym Sejmie państwo siedzicie. Dziękuję bardzo.
Новость с колес. Попрошу комментария. Вот вчера или позавчера в Польше произошла некая диверсия на железной дороге. Официальные власти поспешили в очередной раз намекнуть или даже прямым текстом сказать, что в этом явно замешана Россия. Только что премьер Польши Туск сказал о том, что два гражданина Украины, оказывается, участвовали в этой диверсии. Вот как бы вы могли прокомментировать все этапы, так скажем, этого развития?
Ну, во-первых, было бы совсем странно, если бы первым делом не обвинили Россию. Россию обвиняют во всех проявлениях гибридной и прямой войны, которые происходят. В Польше, скажем так, все пытаются бежать впереди паровоза европейского в этом плане. И русофобство, конечно, там цветет пышным цветом. Но сам тот факт, что опять фигурируют граждане Украины в актах саботажа и терроризма в отношении объектов критической инфраструктуры, примечателен. Примечателен, конечно, на месте поляков, на месте немцев, французов. Я бы, наверное, задумался, потому что давайте вспомним северные потоки, взрывы, украинцы. Поляки задерживают подозреваемого в причастности. Требование выдать из Германии. Что делают поляки? Не выдают.
Они запутались в трех соснах, и здесь, если они дальше будут так играть с огнем, то, конечно, им придется встретиться с очень суровыми последствиями.
Более того, тут уже ведь звучали заявления, так как Россия якобы ведет агрессивную войну, то, соответственно, граждане Украины могут делать все, что угодно, и за это им не должно ничего.
Да, это тот же самый Туск говорил, тот же самый Туск, покрывая вот того самого гражданина, который был задержан и который обвинялся в причастности к взрывам на северных потоках, он говорил, что если это оправдано такими благими целями, то можно и терроризмом заниматься.